Hejcia! Jeżeli nie widzieliście poprzedniej części, zachęcam do obejrzenia, a teraz lecimy z tematem. Zapraszam!
Na co warto zwracać uwagę podczas pisania tekstów? Co jest dla ciebie najważniejsze? Typu tam akcenty, coś tam, bla bla. <laughs>
O rety, to zrzuciłaś bombę. Um, no to tak, polećmy słuchaj po tej piramidce. Najważniejsze jest brzmienie. Czyli jeśli tekst się nie rymuje, jeśli tekst e, nie brzmi przyjemnie, czyli na przykład właśnie ma dużo sić zamiast on, e, ni, no to będzie brzmiało słabo. Więc to jest bardzo ważne. Potem bardzo ważna jest poprawność, dlatego że jeśli tekst nie będzie poprawny, to jest trochę jak z ortografią, że jeśli czytamy nawet bardzo ciekawą, interesującą książkę, ale który jest napisany przez U otwarte, no to jakby tak trochę nas kole w oczy i <laughs> trudno podejść do tego za bardzo na poważnie. I mam wrażenie, że podobnie jest z tekstem, że jeśli e, mówimy, że na przykład opowiadam tą opowieść zamiast tę opowieść, e, albo przeakcentowujemy słowa, to e, nie każdemu, ale osobom, które są bardziej za pan brat z językiem niż proszę szanownej pani, e, będzie to przeszkadzać. Więc jakby zabijając poprawność, nie, nie, nie przestrzegając poprawności, potencjalnie e, kolemy naszą najbardziej, powiedzmy, wierną i e, wykwalifikowaną grupę odbiorców. Czyli to jest też taki też trochę samobój, że poprawność to jest jakby taki, taki, taka podstawa, że to jest, to jest must. Jakby nie znam osoby, która, która by się zgodziła, że e, z twierdzeniem, że nie należy, e, że, że można ignorować poprawność w tekście. Idąc dalej, prawdopodobnie mamy e, spójność. Tekst, który nie będzie miał e, żadnego sensu, a będzie spójny, będzie miły do słuchania. E, przykładowo e, poszedłem do szkoły mm, i tam zaatakowałem tego bookmachera, e, który wcześniej robił mi trwałą e, z tą, rozumiesz, moją koleżanką, e, o której ci wcale nie opowiadałem. E, mimo że totalnie nie masz pojęcia, o czym ja mówię, to to brzmi spójnie i, i, i to tworzy jakąś jedno, jakieś jedno zdanie. Za to jeśli będziemy mówili, poszedłem na, e, do szkoły, trawa jest zielona, m, czy pójdziesz ze mną na dwór? To tak skonstruowane zdanie nie ma spójności i nawet gdybym mówił plus minus na podobne tematy, na przykład poszedłem dziś do szkoły, niebo jest e, bezchmurne, czy wyjdziesz ze mną na dwór? Jeśli to ma jakiś po, po, m, podobny temat, że możesz się domyślić, że chodzi o to, że byłem dzisiaj na dworze przed szkołą, jest bezchmurnie, więc chcę z tobą wyjść na dwór. Nawet jeśli możesz się domyślić, to w tekście piosenki to nie będzie brzmiało, bo w tekście piosenki nikt nie ma czasu, żeby się domyślać i, i, i coś co więcej um, konstatować na podstawie, na podstawie tego tekstu, dlatego że piosenka w większości jest w tle gdzieś odpalana, czyli na przykład słuchamy piosenki, jeśli czytamy książkę, albo e, jakieś muzyki, jak czytamy książkę, albo przeglądamy koty w internecie, albo robimy zakupy w galerii handlowej. Zawsze piosenka jest gdzieś w tle, więc jakby jeśli tekst, jeśli sens piosenki nie wejdzie nam od razu do głowy, no to nie wejdzie w ogóle. I dlatego spójność, czyli spójność, która właśnie powoduje, że tekst łatwo wchodzi do głowy, jest moim zdaniem ekstremalnie ważna, nawet ważniejsza niż treść. Potem mamy treść, czyli sensowną treść właśnie, żeby to wszystko miało ręce i nogi, a potem dopiero zgodność z oryginałem. E, czyli jeśli coś będzie zgodne z oryginałem, ale treść będzie taka, że polski słuchacz tego nie zrozumie, to moim zdaniem to tłumaczenie jest takie sobie. Dam przykład z popularnej piosenki. To była piosenka Guren no Yumiya, czyli opening z Ataku na Tytanów. Tam był tekst, który Zawierał w sobie taką końcówkę Gumii, to był taki, to, to był taki bóg strzał i krwi. I coś tam było właśnie, że wystrzel strzałę, e, wystrzel krwawą strzałę i ruszajmy do boju. To jakoś, jakoś, jakoś tak to się kończyło. I po polsku to nie miało żadnego, żadnego większego sensu. Było takie tłumaczenie, ktoś napisał: rozciągnij strzałę na łuku chwały, niech zada ostatni cios. Wszystko fajnie, tylko że to no nie ma, nie ma to większego sensu po prostu. I e, co się okazało? E, Zapytałem koleżankę, która, która ogarnia mocniej japonistykę. Okazało się, że ten ich Bóg Gumija, Gumija, <laughs> nie wiem czy, czy Yumia, <laughs> nie wiem czy dobrze to pamiętam. Gumi Book. To jest, słuchaj, odpowiednik naszego Marsa. E, czyli dosłownie to były marsowe strzały, e, czyli wycią- wyciągnij mars- marsowe strzały, czy tam e, i, i ruszaj do boju. Więc to było w zasadzie, to była cała metafora po prostu rozpoczęcia, rozpoczęcia wojny, przygotowywania się do walki. Po polsku to nie miało, nie miałoby sensu, dlatego że po polsku nie rozumiemy, nie, nie rozumiemy tej metafory, ewentualnie mamy, mamy swoje własne. E, więc w tym momencie mm, dosłowne właśnie tłumaczenie tego spowoduje, że polski odbiorca będzie trochę zagubiony. I dlatego właśnie ważniejsze jest moim zdaniem, żeby polski odbiorca to zrozumiał, żeby łatwo mu to weszło, żeby przyjemnie mu to weszło, żeby przyjemnie mu się tego słuchało, e, niż żeby ta piosenka była top, tip-top zgodna z oryginałem.
Czy podczas twojej przygody z tekściarstwem był moment, w którym nauczyłeś się jakiejś rzeczy lub zdałeś sobie sprawę z jakiejś zasady, która sprawiła, że miałeś moment: o, teraz wszystko ma sens!
<laughs> Widzisz, słuchaj, to pytanie e, zadałaś z zarąbistym frazowaniem. To jest dokładnie to, co jest przydatne w tekściarstwie. Jeśli jesteś w stanie właśnie podzielić tak prawie narratorsko swoją wypowiedź na fragmenty i, i ją zaintonować, więc <laughs> masz e, zdecydowane, e, zdecydowany talent, którego możesz użyć w tekściarstwie. <laughs> Ale wracając trochę do twojego pytania. Pytałaś, czy zdarzył się taki moment, który spowodował, że nagle zapaliła się wielka żarówka nad moją głową i takie jej! Otóż było wiele takich momentów. Może opowiem o dwóch. Jeden był taki, gdzie zdałem sobie sprawę, że na wszystkich rozgrzewkach mm, śpiewalnych zawsze roz, rozśpiewa, rozśpiewaliśmy się na samogłoskach. Czyli jak mamy właśnie jakieś rozśpiewki e, w chórku albo, albo w zespole muzycznym, albo w czymkolwiek, no to zawsze się, zawsze się bierze różne samogłoski. La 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 la, lo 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 lo. Ale na spółgłosy za to nie da się, nie da się nic zaśpiewać. E, nie wiem, mam spółgłoskę K. K, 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 K. No nie da się po prostu, nie? I co się okazuje? Samogłoski niosą melodię. I to powoduje, że akurat w tekstach piosenek, nie w wierszach, nie w prozie, ale właśnie w piosenkach, rymy oparte tylko i wyłącznie na, na samogłoskach są całkowicie wystarczające. To powoduje, że w piosenkach jest wbrew pozorom znacznie łatwiej rymować niż na przykład właśnie w wierszach. I to był taki po prostu groundbreaking moment, kiedy to odkryłem, dlatego że e, nagle znacznie mniej czasu zajmowało mi szukanie dobrych rymów, bo po prostu szukałem rymów, które mają takie same samogłoski, a wszystkie inne um, wyrazy olewałem. Potem oczywiście okazało się, że to nie jest takie proste, że są jeszcze takie rzeczy jak półsamogłoski i tak dalej. Jak ktoś chce się dowiedzieć, co to jest, no to zachęcam do kontaktu albo przyjścia na jakiś wykład tekściarski. Ale to zdecydowanie było jakby taki największy breakthrough e, mojej, e, mojej młodej tekściarczości. <laughs> E, więc no i potem jeszcze w trakcie, w trakcie mojej przygody odkrywałem też wiele innych podobnych, takich już mniejszych, mniej znaczących, e, ciekawych, ciekawych faktów, których może teraz nie będę mówił, bo, bo nie chcę zanudzać jakby taką mocną gramatyką, językiem polskim i szczególnymi przypadkami, ale jest wiele takich małych trików, które rzeczywiście mogą pomóc, pomóc pisać tekst i które <laughs> odkrywałem na własną rękę, e, niestety w większości i, i które rzeczywiście pomagają i miałem taki, taki efekt, wow, to coś takiego mógłbym zawrzeć, nawet napisać w jakimś poradniku i to by każdemu pomogło i to jest taki wow. Więc no, były takie momenty.
Kocham twoje wyczerpujące odpowiedzi, Boże. <laughs>
Oj, słuchaj, to jeszcze, to jeszcze nie było wyczerpujące. <laughs> Jak chcesz wyczerpujące, to zachęcam na wykład tekściarski. <laughs>
A to gdzie takie można? Gdzie się można zapisać?
E, organizujemy, jeśli ludzie poproszą na Nanokarrin, wykłady na właśnie różne tematy. E, były między innymi właśnie wykłady z montażu e, wideo, z montażu audio.
U Ari.
Chyba ktoś nawet, dokładnie, dokładnie, Wari. Ktoś chyba nawet robił wykłady e, aktorskie i wokalne. E, ja właśnie, e, jak mnie poproszą, robię, robię tekściarskie, gdzie, gdzie e, zaczynam właśnie od tej grubej gramatyki. Mówię te ciekawostki, na koniec zwykle sobie albo piszemy jeden tekst razem, albo, albo sprawdzamy jakieś teksty, które istnieją i właśnie komentujemy, tu jest dobrze, tu można poprawić, jak to można poprawić. I na takiej praktyce mam wrażenie, ludziom to najłatwiej, naj, najłatwiej wchodzi do głów.
Spotykasz się z komentarzami, które krytykują pewne tłumaczenia, twoje lub innych, mimo że osobom wypowiadającym się wyraźnie brakuje wiedzy w temacie. Jeśli tak, to jakie masz do nich podejście?
Mhm.
Ja na przykład się czasami bulwersuję. <laughs>
<laughs> Najłatwiej jest się zbulwersować oczywiście, ale mam wrażenie, że jest taka zasada, która e, rządzi e, tym, co się ludziom podoba. I to jest zasada, którą bardzo e, dobrze jest znać i nie należy się na nią obrażać. Mianowicie ludziom podoba się to, co znają. To jest zasada, która przydaje się w tekściarstwie między innymi w tym, że ludziom podobają się rymy, nie wiem czy wiedziałaś, dlatego właśnie, że je znają. To, że usłyszeli coś wcześniej, a teraz powtarzamy coś, co brzmi podobnie, e, sprawia, że to dla nas brzmi przyjemnie. I e, dlatego piosenki dla nas brzmią przyjemnie, dlatego że piosenki to jest jakiś, e, jakiś powtarzający się, e, powtarzające się frazy czy, czy, czy metryczne kawałki, już nie wchodząc w detale, ale z tej samej, z tego samego powodu, kiedy osoba zna oryginał tekstu i wie, co znaczy, e, to często trudniej jest się je znacznie przestawić na to, że to zostało przetłumaczone i teraz znaczy nie do końca to, co ona co ona ma na myśli, co ona sama, do czego się przyzwyczaiła. I wbrew pozorom te, te cechy można zobaczyć również u tekściarzy, mianowicie um, każdy tekściarz ma, um, szczególnie im, im ktoś bardziej jest początkujący, tym bardziej tak ma, um, takiego swojego konika, którego nie zostawi za żadne skarby. Na przykład ja bardzo mocno się czepiałem, że wszystko się musi rymować, nawet nie, nie w końcach, nawet wewnętrznie się musi rymować. I często byłem gotowy nawet poświęcić trochę e, treści czy tekstu, czy spójności właśnie po to, żeby wszystko się tak pięknie brzmiało i rymowało. Znam również tekściarzy, którzy e, są gotowi Po tym jak w oryginale usłyszą jakiś um, kawałek, um, który mi się bardzo spodobał, czyli na przykład po angielsku była jakaś świetna metafora, która znaczyła trzy różne rzeczy, a jednocześnie wywo- wywoływała taki nostalgiczny feeling. I w tym momencie ta osoba, ten tekściarz, będzie starał się całą swoją siłą oddać ten feeling, który poczuł w oryginale, w swoim tekście. I będzie pluł sobie w brodę, jeśli tego nie odda. I w tym momencie właśnie, właśnie nie wiem, czy zauważyłaś, ale ten tekściarz się zachowuje dokładnie jak te osoby, które, które mówią, że coś jest źle przetłumaczone. Względem siebie oczywiście, ale ym, też w zasadzie sprowadza się to do tego jednego czynnika, że szukamy tych emocji, e, tej, tej, tej pełni doświadczenia właśnie, bo tek-, tekst w piosence to jest pełnia doświadczenia, te emocje plus tekst, plus ten, ten, ta, to brzmienie, które ładnie nas relaksuje i szukamy tej pełni, którą już kiedyś odkryliśmy w tych tekstach tłumaczonych. Dlatego właśnie moim zdaniem teksty, tłumaczenia tekstowe są najprzyjemniejszym e, dla mnie e, tworem do tworzenia. Od razu zdoby-, zdobywają duży poklask, dlatego że ludzie bardzo chętnie przyjmują w swoim rodzinnym języku to, co bardzo polubili, a nie, nie wiedzieli, co to w ogóle znaczy właśnie po japońsku, czy po angielsku, czy po rosyjsku. E, to nam daje właśnie bardzo duży, e, duży head start, e, duże, duże fory, e, jeśli chodzi o to, jak, jak wiele osób może słuchać naszych tekstów, a to, że czasem ktoś się przyczepi, że coś jest źle przetłumaczone, to jest w zasadzie tylko taki drobny, drobny umisk, który jest złą stroną medalu, który z, z drugiej strony jest moim zdaniem bardzo, bardzo jasny, bardzo, bardzo fajny i bardzo nam dużo dobrego daje, więc jestem w stanie przymknąć na to oko i stwierdziłem, że nic się z tym nie zrobi i że to jest bardziej przyjemne niż, niż nieprzyjemne, jeśli chodzi o całokształt.
Teraz takie trochę głupie pytanie, bo z tego co wiem, to nie zarabiasz na tekstach, <laughs> ale...
Kurczę, moim zdaniem byłoby naprawdę bardzo trudno. Moim zdaniem ja bym był chyba w stanie nawet wyrzucić tekściarstwa, tylko sęk, żebym nie chciał. Tekściarstwo, przepraszam najmocniej, dla mnie jest hobby. Póki piszę coś, co mi się e, podoba, co piszę dla siebie, to to jest hobby. To mnie relaksuje, jestem w stanie e, siedzieć pięć godzin e, nad jedną linijką i e, wymyślać kolejne lepiej brzmiące fragmenty, ale kiedy robię to z przymusu, to nagle czuję się po prostu jakbym, jakbym cierpiał, nie chce mi się, e, chcę zwlekać i tak dalej, więc o ile da się, mm, przy czym prawdopodobnie trzeba być dość dobrym i nawet w takim studenckim, studenckim życiu prawdopodobnie jakby ktoś rzeczywiście zajmował się tym osiem godzin dziennie, to myślę, że bez problemu by ten tysiąc do dwóch tysięcy był w stanie wyciągnąć, nawet na rynku amatorskim, gdyby się wybił. O ile nie uważam, że nie uważam tego za najbardziej pasjonującą z karier, dlatego że hobby, które może ci dawać radość, stanie się właśnie trudne, stresujące, a zarobisz na tym w zasadzie tyle, ile na pracy w Macu, więc, więc nie polecam tego jako pracy. <laughs> Osobiście mam też taką zasadę, że stwierdziłem, że w życiu nie wezmę pieniędzy za tekst, więc y, jeśli ktoś mi nawet oferuje, że mi za coś, zap- coś zapłaci, y, to często mówię, że nie ma opcji zrobić to za darmo, a jak chcesz mi się odpłacić, to Jak kiedyś na przykład coś zaśpiewam, to możesz mi zmiksować utwór albo, albo zrobić jakiegoś arta. I to jest forma, która moim zdaniem wspiera hobby, że rozwijamy się w tym, co, w tym, co lubimy, a jednocześnie właśnie nie, nie, nie zmieniamy tego w jakąś nie, jakiś nieprzyjemny obowiązek. Ale to jest moje zdanie. Wiem, że niektórzy, niektórzy tekściarze nawet w fandubbingu przyjmują komisze, piszą dla osób, które, dla jakichś tam młodych, młodych twórców, więc co, co, cokolwiek pływa twoją łódkę, to, to, to polecam.
Teraz bardziej takie pytania, które nie są tak ogólne. Co jeżeli w oryginale występuje akcent, to czy w polskim coverze powinniśmy go zostawić, czy raczej zniwelować?
Mhm. Mhm. E, czy przez akcent rozumiesz przeakcentowanie, czyli błąd akcentowy, czy,
Tak, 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 przeakcentowanie. Tak myślę.
czy jeśli w oryginalnym coverze występuje przeakcentowanie, czy w oryginalnym e, piosence?
Tak, tak.
Powiem ci, że rzadko się spotykam, żeby w oryginale były przeakcentowania. Jeśli Japończycy piszą po angielsku Englishem, to często się zdarza, ale moim zdaniem zdecydowanie nie.
Tak.
W dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent wypadków nie należy tego robić, dlatego że to nie jest coś, co wnosi jakąkolwiek wartość dodatnią. Polaków będzie to tylko wkurzać i będzie to wiało tak trochę, tak trąciło rybką, tak jakby, jakby to, jakby to był błąd, trudno będzie sprawić, żeby to wyglądało dobrze.
Czyli powinniśmy to zniwelować.
Poza jednym, jedynym wyjątkiem, który brzmi: czasem złamanie zasad jest środkiem mm, stylistycznym. I przykładowo ostatnio pisałem piosenkę, w której e, nagle zaczy- postać była komputerowa, nagle e, ten komputer zaczynał mieć błędy. Nagle system zaczynał się rozsypywać e, i, i tak dalej. I w tym momencie danie tych słów, które akurat były właśnie na tym, na tym błędzie, przeakcentowanie ich potraktowałem jako środek stylistyczny, który właśnie pokazuje, że, że ten system ma jakiś błąd, że tam jest coś nienaturalnego. W takim względzie przeakcentowanie jest okej. I jeszcze jest drugi przypadek, mianowicie gdy coś brzmi tak dobrze, przeakcentowane, że to brzmienie jest ważniejsze niż poprawność. Bo tak jak mówiłem, brzmienie jest w mojej piramidce niżej niż popra- e, ważniejsze niż poprawność, więc czasem warto zrobić coś, co w tym momencie już nie nazywam tego przeakcentowaniem, ale transakcentacją dosłownie. To, to jest jakby oficjalna nazwa w języku polskim. Transakcentacja w tekście, czyli zmiana akcentu po to, żeby to było łatwiej śpiewalne. I w nawet popularnych piosenkach e, popowych polskich jest to używane. W rapie jest to bardzo często używane.
Tak, właśnie kolejne pytanie było o rapie.
Tak, że właśnie w, w rapie raperom w ogóle to nie przeszkadza, to jest, sam się zacząłem zastanawiać, czy może nie warto do swoich rapów dodawać jakieś przeakcentowanie, żeby brzmiało tak bardziej, bardziej polsko, e, bo to w zasadzie stało się już prawie, nie, nie, nawet nie tyle dopuszczalne, co bez przeakcentowań prawie aż, aż, aż czegoś brakuje w tych rapach, nie? E, Ale to są moim zdaniem jedyne dwa przypadki i jeśli coś, coś w oryginale było, było złe, to bez powodu, to nie widzę powod, powodu, żeby, złe bez powodu było również w języku polskim.
To właśnie ci przeczytam pytanie, które miało być kolejne. Nie wiem, czy zauważyłeś, że w tekstach polskiego rapu znajdują się akcenty czasami.
No, no. Uważam, że autorzy tekstu z pełną premedytacją, szczególnie, że raperzy naprawdę często y, mają niesamowite wyczucie rytmiki, metrum i tak dalej, więc te akcenty, które przeakcentowują, czyli właśnie akcenty metryczne, kto wie, ten, ten wie, y, to właśnie oni mają w małym palcu, więc w rapie jest bardzo ważne, szczególnie właśnie Polacy mają na ten, z tym problem, dlatego że my, my, my mamy mało jednosylabowych słówek, tak jak w angielskim, um, dlatego jeśli chcemy rymować dużo, czyli trzy razy na przykład coś ze sobą zrymować, to w tym momencie zrobienie tego bez przeakcentowania często jest trudne, więc przeakcentowanie, czyli złamanie poprawności dla uzyskania czegoś w brzmieniu lepszym, jest moim zdaniem jak najbardziej dobrym, dobrym trade-offem i właśnie w rapie to się często stosuje, bo rap właśnie na to ma największy nacisk, na te, na te napastliwe więc wręcz rymy i, i powtarzalność. Koniec końców podsumowując, e, uważam, że e, to jest dopuszczalne i że ci ludzie robią to e, z pełną premedytacją i że to jest dobry, dobry wybór. Całkowicie, całkowicie się pod tym podpisuję.
<laughs> No i ostatnie pytanie, chyba że jeszcze masz coś do dodania.
Nie, nie, zamienię, zamienię się w słuch. <laughs>
Okej. Jakie rady dałbyś osobom, które chcą zacząć uczyć się tekściarstwa?
Hmm. Piszcie to, co lubicie, piszcie dużo i, i, i nie deprymujcie się. I przede wszystkim dwie, dwie rzeczy. Dawajcie swoje teksty pierwsze przede wszystkim do sprawdzenia tekściarzom jakimś, właśnie polecam na Nanokarrin, bo, bo jest dużo i są dostępni i robią za darmo. Dlatego, że znalezienie swoich błędów jest fajnym, fajnym sposobem na poprawę, ale dwie takie rady, które bym dał mocne, są takie: nie dawajcie do sprawdzenia swoich tekstów, niemniej napiszecie ich co najmniej pięć lub siedem, żeby już mieć jakieś C V, żeby mieć jakieś doświadczenie, żeby się nie okazało, że piszecie jeden tekst, potem ktoś wam zaznaczy dużo rzeczy na czerwonym i macie takie, no w sumie e, jest trudno i nie wiem, jak to poprawić i, i, i dalej mi się nie chce. <laughs> Więc żeby nie dawać sobie takiego um, złego startu, napiszcie sobie po prostu parę tekstów, potem dopiero dajcie do sprawdzenia i dawajcie regularnie, dopóki się nie, nie nauczycie tych podstaw poprawności, czyli właśnie akcentów. I trzecia rada moja jest taka, że nie bierzcie zbyt dużych kąsków na start, czyli na przykład polecam zacząć od japońskich piosenek, a nie od angielskich, bo są znacznie łatwiejsze w tłumaczeniu. Polecam zacząć od melodii, które jakieś nie są karkołomne i które łatwo zaśpiewać, które są dość rytmiczne. Polecam zacząć od czegoś, co się dość łatwo śpiewa. A oczywiście najważniejszą rzeczą jest po prostu piszcie to, co, to, co wam się podoba i, i nie dajcie się, nie dajcie sobie zepsuć frajdy z pisania. Nie pozwólcie, żeby sprawdzenie akcentów wam popsuło tę frajdę. Nie pozwólcie, żeby zobaczenie, jak wiele jest do nauczenia się, jak, wie, jak jest duże pole do improvementu, spowodowało, że poczujecie się mali, dlatego że każde, każda droga się skąd, odkąd zaczyna. To nie jest najłatwiejsza rzecz do nauki, ale najłatwiej się uczyć po prostu przez praktykę, więc jeśli, jeśli sprawia wam to radość, jeśli byście chcieli, po prostu weźcie swój ulubiony tekst, <laughs> najlepiej japoński, i, i spróbujcie go przetłumaczyć i nawet jeśli nie będzie to najlepszy tekst, jaki widzieliście w życiu, to jeśli sprawia wam to radochę, jeśli będzie to coś, co teraz będziecie mogli śpiewać sobie pod prysznicem albo pod nosem, kiedy nikt nie słucha, to moim zdaniem osiągnęliście sukces, <laughs> dlatego że to jest, to jest powód, dla którego no, przynajmniej ja zacząłem pisać teksty, Żeby właśnie być, być w stanie śpiewać swoje ulubione piosenki. Więc jeśli weźmiecie się za swoje ulubione i będziecie to robić e, i będziecie w stanie przetłumaczyć i potem sobie śpiewać, to moim zdaniem jak, jakiekolwiek teksty, te teksty by nie były, jeśli będziecie w stanie nucić swoje ulubione melodie, przy, przywoływać te, te ulubione chwile, emocje, które wam tu towarzyszyły przy nim, to moim zdaniem jesteście już wygrani jako tekściarze. I jesteście w stanie się również najlepiej rozwijać, bo zacznie wam to po prostu sprawiać przyjemność.
Ja na przykład polecam czytanie książek, bo odkąd zaczęłam czytać książki, nie wiem, czy ty też tak masz, to jakoś tak łatwiej słowa mi do głowy przychodzą.
Mhm. E, powiem ci, że ja tak nie mam. E, znaczy, czytałem trochę książek, ale jakoś tak niespecjalnie dużo. E, na pewno, na pewno znajomość wielu słów pomaga, ale jest małe ale. Słowa, które są w książkach, im bardziej są ambitne, tym, tym gorsze mają, moim zdaniem, zastosowanie w piosenkach. Dlatego, że w piosenkach emocje są niesione przez melodię. I słowa w piosenkach, które na przykład mają chwytać za serducho romantycznych, im bardziej ta poezja, już to nazwijmy to poezją, im bardziej ta poezja, im bardziej te słowa będą obrazowe i proste, tym bardziej będą chwytać za, za serducho. Obraz podania komuś gorącej herbaty z uśmiechem i otulenia go kocem od razu przywołuje komuś ciepłe emocje. A gdybym zamiast tego powiedział jakieś ambitne słowa, e, jak ogarnął go ramieniem, opatulił kocem i nalał mu filiżankę e, gorącego espresso, nagle gdzieś te, cały ten romantyzm się gdzieś, im bardziej te słowa są właśnie niezwykłe, nieprzyjemne, nieciepłe, tym bardziej się gubi. To jest oczywiście przykład tylko na piosenki, na, czy na e, tematykę romantyczną, ale mam wrażenie, że akurat w piosenkach często mniej znaczy więcej. Im bardziej coś jest obrazowe i proste, tym często bardziej, bardziej trafia, trafia do serca, czyli tam, gdzie ma.
<laughs>
Ale oczywiście <laughs> nie, nie zaprzeczam, słuchaj, że, że czytanie może dać więcej, więcej słów, tylko po prostu może na mnie to akurat nie zadziałało, ale cokolwiek pływa twoją łódkę, na, naprawdę. <laughs>
Boże, dziękuję ci naprawdę za... Od dzisiaj, Serku, jesteś bogiem tekściarstwa i ogólnie życia.
Mhm. Okej. <laughs> Latom.
<laughs> Tak, i dziękuję ci, że zgodziłeś się wystąpić.
Cała przyjemność po mojej stronie.
I że takie wybiórcze odpowiedzi mi tutaj dałeś. Że nie było to po prostu takie tak, nie. <laughs> Myślę, że bym cię z chęcią więcej razy zaprosiła, także jak macie jeszcze jakieś pytania do Serka naszego, to zapraszam do pisania ich albo do mnie na priv, na Discordzie, albo najlepiej w komentarzach, bo wtedy mogłabym...
<laughs> um, Zachęcam do pisania. Chętnie się jeszcze raz z wami spotkam.
A więc dziękuję i do usłyszenia.
Dzięki serdeczne, spokojnego wieczoru.
Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kanał Serka, montażystów, po więcej do szkółki Nanokarrin i dajcie znać w komentarzu, kogo z dialogistów chcielibyście usłyszeć w kolejnym wywiadzie. Ja się z wami żegnam. Ciao!